Co lud do niego niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Jezu Chryste, Ty przemierzałeś miasto i wsie, lecząc wszystkie choroby i wszystkie słabości. Na Twój rozkaz chorzy odzyskiwali zdrowie. Przyjdź nam teraz z pomocą w czasie pandemii koronawirusa, abyśmy mogli doświadczyć Twojej uzdrawiającej miłości. Ulecz tych, którzy są chorzy z powodu wirusa. Niech odzyskają swoją siłę i zdrowie dzięki dobrej opiece medycznej. Ulecz nas z lęku, który uniemożliwia współpracę między ludźmi i sprawia, że nie pomagamy sobie nawzajem. Uzdrów nas z naszej dumy, mogącej prowadzić do bagatelizowania choroby, której skutki nie znają granic. Jezu Chryste, uzdrowicielu wszystkich, bądź przy nas w czasach niepewności i smutku. Bądź z tymi, którzy zmarli z powodu wirusa, niech odpoczywają z Tobą w Twoim wiecznym pokoju. Bądź z rodzinami chorych i zmarłych, gdy martwią się i rozpaczają. Strzeż ich przed chorobą i przed rozpaczą. Niech doświadczą Twojego pokoju. Bądź z lekarzami, pielęgniarkami, całym personelem medycznym i z tymi, którzy prowadzą badania nad znalezieniem lekarstwa. Wspieraj wszystkich, którzy otaczają opieką poszkodowanych i narażają swoje życie. Napełnij ich Twoim pokojem i chroń ich.
Bądź z przywódcami wszystkich narodów. Obdarz ich dalekowzrocznością w działaniu, by z miłością i prawdziwą troską zabiegali o dobro ludzi, którym mają służyć. Daj im mądrość do inwestowania w długoterminowe rozwiązania, które pomogą nam przygotować się na przyszłe zagrożenia lub im zapobiec. Niech wspólnie pracując osiągną cel i doświadczą Twojego pokoju. Jezu Chryste, pozostań z nami, gdziekolwiek jesteśmy, w domu czy za granicą, pośród wielu cierpiących, czy tylko w gronie najbliższych. Nie opuszczaj nas, gdy walczymy o życie i gdy je opłakujemy. Pomóż nam wytrwać i być przygotowanym, a nasz niepokój zastąp swoim pokojem. Jezu Chryste, uzdrów nas. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matka Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego. Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Poncjuszem Pilata, ukrzyżował, umarł i pogrzebany, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Modlitwa papieża Franciszka o ustanie pandemii koronawirusa za wstawiennictwem świętych Józefa i Dziewicy Maryi. Strzeż, święty opiekunie naszego kraju, oświecaj odpowiedzialnych za dobro wspólne, aby wiedzieli, jak Ty, jak troszczyć się o osoby powierzone ich odpowiedzialności. Udziel mądrości naukowcom i tym, którzy poszukują odpowiednich środków służących zdrowiu i dobru fizycznemu braci. Podtrzymuj tych, którzy dbają o potrzebujących, wolontariuszy, pielęgniarki i pielęgniarzy, lekarzy, którzy pozostają na pierwszej linii troski o chorych, także za cenę własnego bezpieczeństwa. Błogosław święty Józefie Kościół, począwszy od jego szafarza, uczyń go znakiem i narzędziem Twojego światła i Twojej dobroci.
Towarzysz święty Józefie rodzinom, swoją cichą modlitwą buduj harmonię między rodzicami i dziećmi. Szczególnie pamiętaj o najmłodszych. Zachowaj starszych od samotności. Spraw, aby nikt nie był pozostawiony w rozpaczy opuszczenia i zniechęcenia. Pociesz tego, kto jest najsłabszy. Dodaj odwagi temu, kto się chwieje. Wstawiaj się za ubogimi. Razem z Dziewicą Maryją błagaj Pana, aby uwolnił świat z wszelkiej formy pandemii. Amen. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Jezu, ufam Tobie. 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 Panie Jezu Chryste, upadamy przed Tobą, aby dziś w sposób szczególny podziękować Ci za dar Twojej Matki, za to, że dałeś ją nam, aby była Matką nas wszystkich. Chcemy zatem teraz wołać do tej, której serce zostało przebite mieczem boleści. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj. Boże Ojcze bogaty w miłosierdzie, zmiłuj się nad nami. Synu Boży, objawiający miłosierdzie Ojca, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, źródło miłości i miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, poprzez swoją opatrzność opiekujący się całym stworzeniem, zmiłuj się nad nami. Matko pięknej miłości, módl się za nami. Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko litości i łaski, Matko ofiarności i dobroci, Matko poświęcenia i służby, Wszechmocy błagająca, Szafarko Bożego miłosierdzia, ucieczko grzeszników i winowajców, wspomożycielko głodnych i spragnionych, schronienie bezdomnych i tułaczy, opiekunko ubogich i uciśnionych, obrończyni wdów i sierot, Drogowskazie błądzących i zagubionych, orędowniczko upośledzonych i zniewolonych, nadziejo uwięzionych i osamotnionych, pociecho wątpiących i zrozpaczonych, ostojo cierpiących i konających, umiłowana córko Ojca Przedwiecznego, usłysz nasze błaganie. Matko Jednorodzonego Syna Bożego, usłysz nasze błaganie. Oblubienico Ducha Świętego, usłysz nasze błaganie. Przez przywilej niepokalanego poczęcia, stanowiący szczególny dar miłosierdzia Bożego, wyjednaj nam zmiłowanie Boże. Przez zwiastowanie, wcielenie Syna Bożego i podjęcie misji uczestnictwa w zbawczym planie Boga, wyjednaj nam zmiłowanie Boże. Przez nawiedzenie świętej Elżbiety i uwielbienie w jej domu pieśnią Magnificat miłosierdzia Stwórcy z pokolenia na pokolenie, wyjednaj nam zmiłowanie Boże. Przez narodzenie Jezusa Chrystusa w stajni, ubóstwie i chłodzie, dla ubogacenia nas wszystkich Jego hojnością, wyjednaj nam zmiłowanie Boże. Przez ofiarowanie w świątyni Bogu swego Syna jako zadośćuczynienie za grzechy świata i zgodę na przyjęcie miecza boleści, wyjednaj nam zmiłowanie Boże. Przez znalezienie Pana Jezusa w świątyni i rozważanie w sercu Jego słów o potrzebie obecności w sprawach Bożych, wyjednaj nam zmiłowanie Boże. Przez troskliwość okazaną w Kanie Galilejskiej i wyjednanie u Zbawiciela cudownej pomocy dla potrzebujących, wyjednaj nam zmiłowanie Boże. Przez cierpliwe oczekiwanie na spotkanie z Chrystusem nauczającym i pokorne podporządkowanie swego życia zbawczym planom Boga, wyjednaj nam zmiłowanie Boże. Przez współudział w dziele odkupienia na krzyżu i podjęcie z woli Syna macierzyńskiej opieki nad Kościołem i całą ludzkością, wyjednaj nam zmiłowanie Boże. Przez trwanie na modlitwie z apostołami w wieczerniku dla wyproszenia ludzkości mocy i darów Ducha Świętego, wyjednaj nam zmiłowanie Boże. Przez tajemnicę wniebowzięcia, która nieustannie owocuje dla nas orędownictwem u Boga i pośrednictwem wszelkich łask, wyjednaj nam zmiłowanie Boże. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Matko Miłosierdzia, aby Bóg okazał nam swoje miłosierdzie. Módlmy się.
Boże w Trójcy Świętej Jedynej, który jesteś miłością miłosierną, prosimy Cię pokornie przez wstawiennictwo Matki Miłosierdzia. Przebacz nasze grzechy, ulecz słabości, rozerwij kajdany zniewolenia, umacniaj w chwilach doświadczeń i wspieraj w przeciwnościach losu. Naucz nas też postępować drogą Twoich przykazań i błogosławieństw oraz pełnić uczynki miłosierdzia, byśmy stając się solą tej ziemi i światłem świata, mogli dążyć do trwałego zjednoczenia z Tobą w niebie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Czas na naszą osobistą modlitwę w ciszy.
Boże Ojcze, Stwórco świata, wszechmogący i miłosierny, który z miłości do nas posłałeś na świat swojego Syna jako lekarza dusz i ciał. Spójrz na swoje dzieci, które w tym trudnym momencie niepewności i lęku w wielu regionach Europy i świata zwracają się do Ciebie, szukając sił, zbawienia i pocieszenia. Uwolnij nas od chorób i strachu, ulecz naszych chorych, pociesz ich rodziny, daj mądrość rządzącym, energię i siłę lekarzom, pielęgniarkom i wolontariuszom, życie wieczne zmarłym. Nie opuszczaj nas w chwili próby, ale uwolnij nas od wszelkiego zła. O to Cię prosimy, który z Synem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz na wieki wieków. Maryjo, uzdrowicielko chorych i Matko Nadziei, módl się za nami. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych prawd ustąpi czas. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara nas. Bogu Ojcu i Synowi, hołd po wszystkie nieśle dni. Niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu Duchowi, niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Panie Boże, daj nam godnie wielbić ukrytego w Najświętszym Sakramencie Twojego Syna, który został za nas zabity jak baranek, abyśmy mogli oglądać Go w wiecznej chwale, który żyje i króluje na wieki wieków.